Co jeśli po śmierci nic na nas nie czeka? Pewnie takie pytanie zadał sobie każdy z nas. No tak, w takim przypadku śmierć to absolutny koniec. Trudzimy się całe życie, by potem wszystko stracić. W porządku. Nawet jeśli założymy istnienie Boga i życia po życiu, to wciąż nasze ziemskie wędrówki wydają się po prostu błahe i bez znaczenia. Czy zatem najrozsądniejszą opcją nie byłoby, mówiąc delikatnie, skrócenie swojego życia lub chociaż wzorem ascety przetrwanie go jak najszybciej psim swędem, byleby dojść do punktu wyjścia? Otóż uważam, że absolutnie nie. I już tłumaczę dlaczego. Otóż proszę sobie wyobrazić, wchodzimy do naszej ulubionej lodziarni. Wybieramy najlepszy smak z oferty, pracownik lodziarni nakłada nam loda, podaje go przez ladę, ale zanim to zrobi, zagląda nam głęboko w oczy i pyta, przecież tego loda za dwadzieścia minut już nie będzie, więc w sumie po co to wszystko? No tak, przecież nie rzucę lodem o ziemię wściekły tylko dlatego, że za dwadzieścia minut już go nie będzie. Nie, zamierzam delektować się nim do samego końca i uważam, że życie jest takie samo. Zamierzam smakować je, póki mogę. Przewagą życia, dowodem na jego niesamowity charakter jest to, że nie mogę kupić drugiego, nie ma powtórki, więc ja zamierzam się nim delektować. I to mój apel do Państwa. Delektujmy się nim, póki to nasza kolej. Dziękuję.